W Wijchen, w holenderskim Teatrze Mozaïek, odbyła się 24. edycja Wierszowiska, Festiwalu Polskiej Poezji dla Dzieci. Wierszowisko łączy pokolenia, języki i serca. A wszystko to dzięki organizatorowi festiwalu, Forum Polskich Szkół w Holandii.
Wierszowisko organizować to jest zawsze wyzwanie. 24. festiwal, od 25 lat odbywa się festiwal w Holandii. Wyzwanie, ale ogromna przyjemność, co bardzo dobrze widać w tym roku, dlatego że są z nami między innymi pierwsi organizatorzy festiwalu sprzed lat. Są goście, którzy byli w pierwszych edycjach festiwalu. W głowie się nie mieści tegoroczny tytuł Wierszowiska, czyli troszkę o emocjach, trochę o dziwnych rzeczach, chociaż tytuł zawsze jest taki, że interpretują uczestnicy go samodzielnie. Rekordowo dużo uczestników, bo mamy zgłoszonych było 115 uczestników. Obliczyłyśmy, że 100 to taka optymalna liczba, ostatecznie 111 osób dzisiaj na scenie się pojawi, wystąpi. Dużo, bo to jest cały dzień spędzony na sali teatralnej. Jurorzy muszą obejrzeć te 111 występów i przez kilka godzin oglądać, słuchać i ocenić przede wszystkim, dokonać trudnego wyboru. Dzisiaj najważniejsze są dzieci i to naprawdę dla nich jest robione. One muszą na scenę wyjść, muszą się nauczyć wiersza, pokonać często dużą tremę, pokonać trudności językowe, bo dzieci mówią różnie po polsku, zaprezentować się najpiękniej jak potrafią. Za każdy występ jest medal, dyplom i nagrody.
Krzyknął makaron. Ja chcę do gości! Mnie już naprawdę brak cierpliwości. Już ani chwili czekać nie mogę. I ryms! Jak długi spadł na podłogę. Tak się skończyło i to już koniec. Ślad dawno zniknął po makaronie. Ale do dzisiaj mówią w gospodzie. On był kąpany w gorącej wodzie.
To największe tego typu wydarzenie w Holandii, gromadzące młodych recytatorów z polskich szkół z całego kraju. Dzieci prezentowały wiersze po polsku, zarówno indywidualnie, jak i w duetach.
Co to jest? Czy to może jakiś zwierz, ptak, gadzina, a może strach,
W programie, oprócz występów, znalazła się również wystawa prac plastycznych oraz quiz wiedzy o Polsce.
Piotruś w piątek 13 lewą nogą z łóżka wstał i na jeden z klocków Lego bosą stopą stanął. Au!
Od około 7 lat już biorę udział i robię to, bo lubię stać na scenie i opowiadać wiersze i mówić też po polsku. Moja mama mówi po polsku, moja babcia, cała moja rodzina, więc tak bliżej jest do polskiej rodziny niż do drugiej rodziny, dlatego mama Mnie nauczyła mówić po polsku, żebym jakbym pojechała do Polski na wakacje, żebym tam mogła się dogadać z kimś.
Portek sprawą przedziwną wylałeś trzy morza łez, a znowu nie jest tak zimno, więc spróbuj chodzić bez.
W Wierszowisku już biorę udział po raz 9. albo 10. W tym roku przygotowałem wiersz Ballada o trzęsących się portkach, napisany przez Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Bardzo mi się podobało uczenie, bo ma bardzo fajny styl pisania. Więc podobał mi się wiersz. Wierszowisko jest takie wyjątkowe dla mnie, bo to jest też taka już się tradycja stała, ale głównie to chodzi o to, że ja po prostu bardzo lubię występować na scenie i oglądać innych, jak występują, bo to jest po prostu coś, co ja bardzo lubię.
A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty z nią się śpieszą, już trawy przed nią rosną i szumią. Witaj, wiosno!
Ja miałem wiersz własnego autorstwa, nazywa się W pudełku. W salonie, na stoliku leżało pudełko, a w tym pudełku mały pająk, więziony jak w więzieniu. Ciągle leży w tym ciemnym cieniu, jak w pułapce w głuchym otoczeniu. Było dość dużo ludzi i więc było dużo dzieci, co było niesamowite, więc też chciałam wypaść dobrze. No ale potem, jak już opowiedziałam, bardzo dużo trenowałem, więc poszło dobrze i bardzo się ucieszyłem z tego, jak mi wyszło.
Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Już tak jak miałam 4 lata i wtedy mama mi nieraz mówiła ten wiersz i lubię to bardzo robić.
Nagle słychać krzyk sąsiadki. Gdzie są moje czekoladki? Kto je zabrał? Kto je zjadł? Kto na taki pomysł wpadł? Wokół pudła pudel chodzi, warczy. Co ją to obchodzi? Pytaniami nas zanudza. Przecież ona się odchudza.
Tata napisał wiersz i był wiersz o co się w głowie mieści. Zagrałam panią doktor, która wie wszystko o mózgu. Wszyscy tak jakby przechodzimy i moja siostra też mówi wiersz. Przygotowałam wiersz Trema. Uciążliwa jest ta trema, dużo lepiej jak jej nie ma. Bez niej czuję się swobodnie, bardziej pewnie, bardziej godnie. Jak modelka na wybiegu, po świeżutkim chodzę śniegu. Jak aktorka w swoim fachu, już nie muszę nosić strachu. Pozdrawiam wszystkich.
Swoją obecnością wydarzenie zaszczyciła także Ewa Małecka, senator Rzeczypospolitej Polskiej, która podkreśliła znaczenie takich inicjatyw dla polskiej społeczności za granicą.
Jestem pod wielkim wrażeniem organizacji, logistyki tego wspaniałego przedsięwzięcia, ale również wspaniałych występów i takiej wspaniałej postawy scenicznej dzieci, polskich dzieci mieszkających tutaj w Holandii. Cechuje ich wielka odwaga, emocjonalność, empatia, wspaniała interpretacja wierszy polskich poetów. I kiedy się ich tak obserwuje, to oni naprawdę czują poezję, bardzo głęboko to przeżywają i to jest wspaniałe. Sama idea organizowania tego typu spotkań, tego typu wydarzeń jest naprawdę bardzo ważna dla scalania Polonii, dla łączenia Polaków, a najlepiej to się robi poprzez właśnie wydarzenia kulturalne. Gratuluję wszystkim organizatorom i pozdrawiam Polonię w Holandii.
Gościem specjalnym wydarzenia była Justyna Steczkowska, tegoroczna reprezentantka Polski na Eurowizji.
Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj przybyć, bo byłam w okolicach, ponieważ wczoraj grałam preparty w Amsterdamie i pomyślałam, że skoro to wierszowisko, ja kocham wiersze i całe życie moją największą pasją i takim w wolnym czasie to jest czytanie książek, to pomyślałam, dlaczego nie? Jako dziecko uczyłam się wierszy na pamięć, tak jak większość dzieci. Wiele z nich pamiętam, więc będę miała okazję dzieciom przypomnieć polskie wiersze. A poza tym sama czytałam dzieciom książki i zachęcałam je do tego, żeby czytały, bo jednak czytanie nie tylko rozwija wyobraźnię, ale też powoduje, że mamy piękny zasób słów, czego jeśli ktoś się wychowuje w innym kraju, to chcąc znać dobrze język polski, to czytanie jest naprawdę bardzo ważną częścią życia.
Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz, żabciu, spełnię ściśle. Co ty na to? A żaba na to.
Właśnie myślę, dobre chęci twoje cenię, a więc owszem, mam życzenie.
Jakie powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko, i nie krępuj się zupełnie, twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe.
Artystka wykorzystała okazję, by zaprosić całą Polonię do wspólnego kibicowania i głosowania na Polskę podczas tegorocznego konkursu piosenki Eurowizji.
Jeśli tylko spodoba się Państwu piosenka Gaja, to proszę Was o głosy, bo my Polacy, jeśli się zjednoczymy, to zawsze wygrywamy. Więc bardzo Wam proszę, bardzo Wam dziękuję za wszystko i do zobaczenia.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach PPTV.